Zakończyliśmy rekrutację do szkół ponadpodstawowych w powiecie garwolińskim na lata 2023-2024. Powiat garwoliński przygotował miejsc więcej niż było chętnych. Oczywiście nie było to równomierne rozłożenie. Największym problemem dla nas było, żeby rozłożyć uczniów, którzy byli chętni do naszych szkół, równomiernie po szkołach. Dla mnie osobiście dużą satysfakcją jest to, że do szkół branżowych, do techników również było duże zainteresowanie, inaczej niż w latach poprzednich, gdzie głównie licea ogólnokształcące cieszyły się powodzeniem. I największym problemem było tak rozlokowanie chętnych, żeby szkoły przyjęły taką liczbę uczniów, na którą były przygotowane i klasy były odpowiednio liczne. Niestety pewnie zdarzy się tak, że część z uczniów będzie musiała wybrać inne kierunki, ale to wynikało po prostu z zainteresowania chociażby klasami licealnymi czy technikami, poszczególnymi klasami większego niż mieliśmy przygotowane miejsca, ale przyjęliśmy blisko 1350 uczniów i myślę, że wszyscy powinni rok szkolny rozpocząć tak, jak sobie zaplanowali.